Zapraszam bardzo serdecznie do pozostawiania subskrypcji na naszym kanale Energy Gaz Polska w serwisie YouTube. Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj prezentujemy takie dosyć nietuzinkowe auto, mianowicie dosyć autko o niewielkich gabarytach, a z dużym potencjałem, jeżeli chodzi o jednostkę napędową pod maską, mianowicie jest to Dodge Charger z silnikiem 5,7 litra HEMI. Jest to silnik oczywiście V8 o mocy 372 koni mechanicznych. Auto z 2010 roku. Tutaj dodatkowo auto dostało jeszcze dedykowany zestaw filtra powietrza firmy KN, także na pewno doda to troszeczkę kilka koni mechanicznych i kilka newtonometrów, czyli pewnie około 380 koni mechanicznych w dosyć niewielkim aucie mamy, co naprawdę zapewnia świetne wrażenia z jazdy, o czym mam nadzieję, że przekonają się Państwo również oglądając ten film do końca. Kilka słów o aucie. Spalanie około 18 litrów benzyny jest absolutnie nieakceptowalne. Takie spalanie powoduje, że koszt przejechania 1000 km jest to aż 880, nawet 900 zł. Gazu autko nam spali około litrów 20. Tutaj zakładamy, że koszt przejechania tego 1000 km będzie to 440 zł, czyli jeździmy dokładnie o połowę taniej. Oczywiście nie tracąc przyjemności i komfortu użytkowania tego potężnego auta. Zbiornik o pojemności 49 litrów zamontowany został we wnęce pozostałej po kole zapasowym. Tutaj niestety ze zbiornikiem poszaleć nie możemy, gdyż ta wnęka ma dosyć specyficzny kształt i rozmiary. Wlew gazu jest to cały wlew, który trafił pod klepkę wlewu paliwa. Nie wymaga żadnej dokręcanej końcówki, co powoduje, że tankowanie jest bardzo wygodne, bezproblemowe, no i tak naprawdę zajmuje tyle co tankowanie benzyny, bez żadnych też dodatkowych utrudnień. Przełącznik trybu zasilania trafił w deskę rozdzielczą po lewej stronie od kierownicy. Jest to miejsce wskazane przez klienta. Z elementów widocznych pod maską mamy komputer sterujący BRC Second Plug and Drive, dwa reduktory BRC Max, dwa filtry fazy ciekłej, dwa filtry fazy lotnej oraz oczywiście wtryskiwacze gazowe koloru żółtego zasilone z każdej strony, aby tej wydajności tutaj nie zabrakło. Koszt zamontowania takiej instalacji gazowej jest to 6700 zł. W przypadku oszczędności niesionych wraz z jazdą na gazie tym autem. Zwrot kosztów montażu następuje już po około 15 tysiącach kilometrów, także bardzo szybko. Z tego miejsca chciałbym jeszcze Państwa zaprosić do subskrybowania i lajkowania naszego kanału na YouTube Energy Gaz Polska, jak również do pozostawiania komentarzy pod filmami. No a teraz zapraszam na to, co najprzyjemniejsze, czyli przyspieszenie o połowę tańsze, czyli przyspieszenie auta na gazie. Zapraszam.
Jak widzimy, auto na gazie przyspiesza naprawdę <laughs> bardzo przyjemnie, aż wręcz troszeczkę brakuje powietrza. Dwa biegi wystarczą, żeby rozpędzić się do 100 km na godzinę. Nam również w fazie testowej wystarczają takie parametry, takie rozpędzanie. Auto było pod obciążeniem. Oczywiście już jest wyregulowane, teraz tylko jeszcze jeździmy kontrolnie i po to, aby nagrać dla Państwa, jak to auto się prezentuje, jak jeździ, no i ogólnie kilka słów informacyjnych. Dziękujemy bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy ponownie.